Witajcie wszyscy serdecznie, z tej strony przemawia do was moi drodzy parafianie znowu. I jeszcze raz i po raz kolejny Wojtasze, Czarny Generał i Wojownik Wszechkapusty z ostrą schizą. Zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w U F O Aftershock. Panie i panowie, bez dalszego chrzanienia muszę przejść do gameplayu, bo mam bardzo mało czasu, dzisiejszy odcinek będzie krótszy. Mamy tutaj, przesuń Laputę tutaj, Laputę, dziubasku, eee, leć tutaj. Ale tak szybciej. Szkolenie zakończone. Centurion sanitariusz. Okej. Okej, mogę z tym dealować. Yy, mam bardzo mało czasu, bo ten odcinek jest nagrywany przed moim wyjazdem dosłownie yy, na przerwę świąteczną. Więc P, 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 Centurion. Centurion. Sanitariusz yy, u ciebie jest odhaczony, tak? A to teraz ze szkoleń. Mogę ci tropiciela zrobić, ale nie chcę tropiciela, bo lepiej byłoby... O kurde, do łowcy to daleko jest. A, a do, do, do strzelca też oba wymagają siły na bardzo dobrej. Muszę ci tą siłę ogarnąć, naprawdę. Dobra. Achaja ma awans, e, to jest ważne, żebym zobaczył pod co. Jakbym chciał pod strzelca w tej chwili, to siłę bardzo dobrą. Okej, ale reszta się zgadza. A dowódca. Siła średnia przynajmniej, inteligencja bardzo dobra. A dobra, to zróbmy to, żeby mieć pewność już, że inteligencja będzie dobra u ciebie. A i co jeszcze ci zostało? Zwiadowca. Czego ci będzie brakowało do zwiadowcy? Percepcji. Kurde, to Achaję będzie trzeba tutaj mocno potekspić. Panie i panowie, no ale niech będzie. Juvia. Juvia. Juvia miała mieć strzelca, technika, żołnierza. Nie wszystkie postacie w gruncie, w gruncie rzeczy się zgadzają. Wiele postaci to wy zażyczyliście mi na privie albo w komentarzach, że takie zestawy szkoleń mają być. Ja admirale przesyłałem do znajomych twój, twój pakiet, że się tak wyrażę, klas. Wielu się ludziom to spodobało i wybrali sobie poszczególne pakiety. No i się trochę wdupiłem teraz, bo ci poszczególni żołnierze niekoniecznie zawsze do poszczególnych pakietów pasują. No ale nie będę podcinać nikomu skrzydeł. Juvia miała mieć strzelca, technika, żołnierza. A strzelec, siła woli tylko. Musi być dobra. A technik, zręczność. Ok. I żołnierz? Wszystko. <laughs> Dobra, to zacznijmy od strzelca. E, siła woli na średnią na razie. Dobra, potwierdź. I teraz tak, dziubaski. Kogo wyślemy na najbliższą misję? Bob Dollar leci, żeby się szkolić, ale ja bym wysłał jeszcze tutaj kogoś. Niekoniecznie wyekspionego. Pegaza można byłoby wysłać z trzecim poziomem. To nie jest takie złe jeszcze. Tak? Tak. A bierzesz to. O nie.
Czy to dlatego, że ktoś trzyma amunicję, czy dlatego, że w ogóle tej amunicji już nie ma? Ci to małe szanse mają, żeby zachowali jakieś ammo. Ty masz ammo tutaj. Dobra. Co jednak nie zmienia, że zużywamy więcej tego ammo niż dostajemy, więc trzeba to naprawdę uwzględnić, uwzględnić w naszych planach. Pomysł Gotrixa jednak musi zostać zaakceptowany, nieważne jak upierdliwy i nieprzyjemny by był, a bo nie mamy innych środków do działań. Tak naprawdę musimy za wszelką cenę. Produkcja. Ten lekki pancerz, goddammit, tylko się wolno tutaj robi. A jak budowa baz? Moskwa nie miała się robić. Tutaj mamy laboratoria głównie w Stuttgarcie. W Rydze mam laboratoria też będą, a w Paryżu fabryka broni, fabryka amunicji. Jako podstawowe... E, Paryż będzie do produkcji naszej, tak? Też fabryka amunicji. Nawet jeżeli miałaby być to gorsza amunicja, panie i panowie, to zawsze coś, tak? Dobra. A przejdźmy do tej misji. W skrócie, to ona się opiera na tym, żeby eskortować jakichś cywilów. Strasznie się cykam, no ale no trzeba to zrobić, panie i panowie. Rozpocznij misję. Hopa. Dobra, mamy miejscowych ludzi. I teraz tak. Zapis roboczy. Bez dyskusji. Ja nie do końca kminię, co może się tutaj spieprzyć. Znaczy, kminię, co może się spieprzyć, ale jak dużo może się, jak dużo może się spieprzyć. A... Aha, najdalej po prawej stronie interfejsu, czyli za Pegazem, tak?
Orders, Commander?
Okej.
What now?
A to teraz, a w, w jakie wyznaczone miejsce mamy iść?
What do you want me to
Done.
What do you want me to do
do now?
What's next?
now?
Dobra, okej. Ale gdzie ja mam iść z nimi? Bo gra nie sprecyzowała? Mówię poważnie.
What now?
Ready, sir.
Czy o ciebie chodziło?
Too tough for me.
Dobra.
Yes, sir? Right. Here we go.
Iść tutaj.
Yes, sir.
Dobra. Aha, ja, Bob Dollar muszą iść przodem.
Yes, sir? Right. Here we go.
What?
Żółwia tak samo.
Here I go again.
Nie no, pokazuję na Pegaza, więc zakładam, że to
What?
Well, I'm done.
Pegaza śledzą.
Well, I'm done.
Dobra.
Orders, Commander? Yes, sir?
Dobra, okej. Aha, oni się blokują automatycznie.
Ready, sir. Heading out.
Ale w połowie jakiej drogi?
Wyznaczonego obszaru cywile. Jakiego obszaru? Tego obszaru? Tak podświetlony? Nie, to jest latarnia, Wojcieszku. A, widzę, jest! Tutaj w krzaczorach skitrane. Dobra. To lewą stroną budynku musielibyśmy przejść tutaj. Okej. Czyli przechodzimy, panie i panowie, na lewą stronę. Na razie.
Again? Yeah, yeah, I'm going.
Yes, sir.
Idziecie przodem.
Good to go.
What now?
Nie, nie, Pegas na razie nie.
Orders, Commander? Heading out.
Idziecie tak. W czwórkę.
What?
Here I go again.
A, nie, przepraszam.
Your orders, Commander?
Dobra.
Again?
Idziesz?
What do you want me to do now?
Ready, sir.
Dobra. A wiecie co zrobię? Page downa. Bo mnie denerwował ten dach.
What?
A
Yeah, yeah, I'm going.
Yes, sir.
idziesz tutaj. Idziesz tutaj.
Yes, sir.
A idziesz tutaj.
Yes, sir.
Idziesz tutaj. A da się, da się tędy przejść?
Done. What's next?
O cholera, nie da się. Nie da się, co? Chwila.
Good to go. On my way.
Da się przejść, super. Mam nadzieję tylko, że się nie zatną cioły.
Orders, Commander? Right. Here we go.
Dobra, idźcie tutaj. Pegas, podprowadź cywilów tędy.
What?
Your orders, Commander? Yes, sir.
Dobra. I teraz robimy taki myk.
Ready, sir. Right.
Wychodzicie tutaj jakby na
Here we go.
Ready.
zewnątrz tego hangaru. To jest kluczowe, bo teraz,
Moving out.
Ready, sir. Heading out.
jeżeli coś tam będzie, to na pewno dojdzie do starcia w tym momencie, nie?
Again?
Cywile będą w środku.
What now?
Done. What's next?
Na razie nic, czekaj. Dalsze rozkazy.
Done. What's next?
Dobra.
Yes, sir.
Okej, i teraz robimy taki myk. Wy tutaj.
What?
Wy tutaj.
Yes, sir. Right.
Ty tutaj.
Here we go.
A ja, ja tutaj.
Good to go. On my way.
Well, I'm done. Here I go again.
Podejdź tutaj.
What do you want me to do now?
Dobra. Teraz robisz taki myk. Nie, nie ty, nie ty, nie ty, nie ty, nie ty, nie ty.
What?
Pegas. Idziesz tutaj.
Yeah, yeah, I'm going.
What do you want me to do now?
Przez tą ulicę trzeba przejść.
Again?
Dobra, pauza. Juvia. Idziesz tak.
Orders, Commander?
Ready, sir.
A Joker idziesz tak.
Orders, Commander?
Dolar tak.
Ready.
I Achaja tak.
Moving out.
Chodzi o to, żeby zabezpieczyć ten obszar chcę, gdy cywile będą tędy przechodzi, przechodzić.
Well,
Again?
Dobra.
I'm done.
Nie ty.
What?
Zaczekajmy na cywilów.
Dobra.
What now? Here I go again.
Pegas tędy. Dobra. Okej.
Good to go.
Aha, ja idziesz tutaj pierwsza.
Yes, sir. Heading out.
Idziesz tutaj.
Yes, sir.
Done. On my way.
Nie ty. A, znaczy ty możesz iść tutaj bardziej do przodu.
Moving out.
A Joker tutaj tyły.
Orders, Commander?
What?
Ustawić się na tyłach.
Here I go again.
Dżuwia tutaj.
Your orders, Commander?
What?
What do you want me to do now?
Jeszcze nic.
Orders,
Commander?
Nie wchodzę do środka. Chcę minąć środek nawet, powiedziałbym, bezpiecznie.
Your orders, Commander?
Dobra.
Done.
Dobra. Dobra.
Again?
Pegas.
Yeah, yeah, I'm going.
Ustaw się tutaj.
Yes, sir.
Idziecie bardziej do przodu. Gra zatrzymana. Bob Dollar nie ma planu.
Again?
Dobra, okej, trudno.
Yeah, yeah, I'm going.
Well, I'm done.
Ja też nie mam planu na swoje studia i nie marudzę.
What?
Dobra. Teraz robimy coś takiego.
Ready, sir.
A
Yes, sir.
ustawcie się tutaj.
What?
I ty też. Dobra.
Ready, sir.
A wy się ustawcie tutaj. I aha, aha, ja. Goddammit.
Yes, sir.
Tutaj się niech ustawi.
On my way.
A Pegas niech już ciśnie z e, tymi wszystkimi smerfami do celu, dobra?
Again? Here I go again.
Listen, we've got company.
O kurde. Oczywiście na samym końcu musiał się popierdzielić.
Orders, Commander?
Dobra. Zawieź.
What?
A ty. Yy, zawieź, po prostu ustaw się tutaj, żeby tam ci się skryli. Mm, ty zawiesiłeś działanie swoje?
Yes, sir. Ready, sir.
Dobra.
Again?
No to Joker ustaw się tak.
Yes, sir.
What? Here I go again.
A ty się ustaw tak.
Yes, sir.
A wy powinniście...
I heard something.
O nie. W tym samym miejscu? O kurde, dużo tego.
I see one.
Dobra. Ze spokojem.
Again? Yeah, yeah, I see Good to go.
Strzelaj do niego.
Kiss 'em goodbye.
Strzelaj do niego.
Orders, Commander?
What do you want me to do now?
Ready, sir.
A Bob Dollar, widzisz go? Nie, jeszcze nie. Dobra. Ty y, strzelaj do tego.
Yes, sir.
Son of a...
Dobra, pauza.
Orders, Commander?
Joker. A pauza, strzelaj do Garbusa.
Targeting enemy.
What?
On kwasem tutaj strzela, gnój. Bob Dollar, strzelaj do tego.
Yes, sir. Targeting enemy.
Again?
Pegas, e, nie zobaczysz tutaj nikogo.
Yes, sir.
Ze spokojem. Na spowolnieniu daj.
Here they come.
Kurde, serio? Gro? Dobra, pauza.
Ready, sir.
A strzelasz w tego Garbusa.
Again?
Ty strzelasz w tego.
Yes, sir.
Zawieź atak. Cofnąć się.
Ready, sir.
Ty też zawieź atak.
What?
A cofacie się.
Yes, sir. Heading out.
Mówię poważnie. Teraz. Bo Joker mi tu zginie zaraz. Joker? Pauza, pauza, pauza. Ty padłeś? Tak, on padł.
Again?
Dobra. A
Ready, sir.
Ready.
co my tutaj mamy? Juvia.
What?
Czy ja powinienem podleczyć go, Jokera, czy bić się? Nie ty, goddammit, ty masz strzelać. Ale w kogo teraz? W tego, czy w tego? W Garbusa, Garbusa nie widzi. Dobra, to w tego strzelaj.
Kick ass. Again?
Mm, Juvia. Garbusa nie widzi, ale tego widzi.
What, do I have to get 'em
What?
Pegas.
all?
Jeżeli ustawisz się tak, inteligentniej, to masz szansę tutaj kogoś trafić.
Yeah, yeah, I'm going.
Dobra. O Jezus Maria! Juvia, nie! Nie, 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 nie.
What?
Juvia, masz apteczkę? Jokera trzeba leczyć.
Well, I'm done.
Dobra. Strzelaj do Garbusa.
Yeah, yeah, I see him.
Good to go.
Dobra. On jest nieprzytomny, więc zmieńcie cel, bo tu trzeba inne priorytety mieć w tej chwili.
Ready.
A w tego Garbusa.
Yes, sir.
I Bob Dollar też chciałem, żeby w Garbusa strzelał.
I've got him.
Dobra.
What now?
Juvia, czy ona zdąży? Ona nie zdąży.
What?
Joker nam padnie.
Well, I'm done.
Poważnie.
Whatever. Oh, you're the boss.
Nie wiem, no. <laughs> Zdąży czy nie zdąży?
O matko, zdążyła. Dobra.
Good to go.
A... O nie, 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 Pegas.
Again?
E, zawieś. Zawieś. Jesteś w stanie tego trafić? Spróbuj przynajmniej.
Ready.
Achaja. A... Mm. Z wyborem celów tak średnio. Dobra.
Ready, sir.
Dobra, Joker. Joker. Niech strzela w tego. Dobra. O kurde.
Good to go.
Zaraz trafisz w Achaję. Dobra, to nie.
What?
Przerwij atak. Powaga. A, i nie masz w kogo celować. Dobra. I podejdź tutaj.
Orders, Commander?
Pauza. E, ty przestań strzelać w tego garbusa.
Yes, sir.
Tu są większe priorytety teraz. Strzelaj w tego.
Yes, sir.
Targeting enemy.
I ty też serią strzelaj w tego.
Ready, sir.
I ty też strzela, serią strzelaj w tego. Kurde. Dobra, nieprzytomny jest, super.
Again?
There's one.
E, o nie, ktoś na tyłach jest? Nie. Nikt, nikt na tyłach nie jest. Dobra. Pegas, serią. E, strzelaj w tego.
What?
What now?
Do I have to get 'em all?
Ty.
What?
Bo cię osłaniają dżuwia. Bierij to. Dobra, może pauza.
Yes, sir.
Zmiana celów.
Good to go.
Zmiana celów. Strzelać w tego.
Orders, Commander?
Strzelać w tego.
What now?
That's not possible.
Co to, co to był za odgłos? Coś wybuchnęło? A kontuzja.
Yes, sir.
Yes, sir.
Nie możesz strzelać, bo trafisz dżuwię, tak? Dobra, ten nie żyje. Cofnij się kawałek.
Right. Here we go.
Dobra.
There's one.
O kurde. A ty, czemu tam wlazłeś? Ej, serio, czemu ty tam wlazłeś? Ja nie chcę, żebyś tam wlazł. Czekajcie, to jest piętro. Aha, czy ja nie widzę, co tam jest. O kurde. Nie, dobra, nic nie ma w środku. A jak z czasem, jak z czasem? Okej, w miarę jeszcze z czasem. A tego trzeba załatwić za wszelką cenę.
O kurde, czy tamten ma broń?
What? Good to go.
What?
Okej. Nikt nie może w niego bić.
Yes, sir.
Dobra. A strzał celowany. Dobra. Anuluj rozkaz. Strzelaj do niego.
I've got him.
What now?
Kurde.
Orders, Commander?
E, Joker.
Yes, sir.
Cholera, ty nie masz apteczki.
Yes, sir.
Dobra, tamten leży. Nieprzytomny, ten nie żyje. Anuluj ruch. Strzelaj do tego koniecznie.
Kiss 'em goodbye.
What now?
Tak samo. Strzelaj do tego.
Yeah, yeah, I see him.
Orders, Commander?
Dobra. Dobra.
What do you want me to do now?
Ratować swoje życie. Powaga. Zabijcie to! Dobra, nieprzytomny jest. Dobra.
What?
Pegas, anuluj ruch. Dlaczego? Biegniesz tam, do celu. Szybko. A, chwila. Żebyśmy nie pozabijali swoich.
What?
W sensie cywilów.
Good to go.
Ready, sir. Yes, sir.
Yes, sir.
Wszyscy biegniecie tam, do celu.
Yes, sir.
Wszyscy ranni.
What now?
Koniecznie.
Ready, sir. Right.
Dobra.
Here we go.
I Pegas też.
Again? What do you want me to do now?
Oni są nieprzytomni, panie i panowie.
There's something blocking my way.
Nie, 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 nie. Aha, ja się zacięła.
Good to go. Moving out.
Biegnij.
Done. What's next?
Bo te gnoje mogą się popodnosić jeszcze.
Well, I'm done.
Done.
Uciekamy stąd.
What's next?
Orders, Commander?
Okej, misja wykonana. Nie, wychodzimy stąd. Siedem dni będzie się leczył Joker, panie i panowie, ale ocaliliśmy go. Podziękuj Juvi. Naprawdę, naprawdę podziękuj Juvi. Panie i panowie, i to będzie krótszy odcinek. Udało się w miarę to ogarnąć. Niestety będzie krótszy. Ale, ale co ja, co my mieliśmy ogarnąć? A zero dziewiąty odcinek, panie i panowie. I teraz tak. A żebyście mi doradzili w kwestiach baz. Co do szkoleń, daliście mi e, bardzo fajne porady i bardzo wam za nie dziękuję. Ale kolejny krok do wielkości X COMu, panie i panowie, w tej serii jest ogarnięcie lepsze chyba baz. Sztat, w Stuttgarcie buduję wszystko, co się da, w gruncie rzeczy. Stuttgart był taką naszą pierwszą podstawową bazą. Pozostałe są bardziej wyspecjalizowane. Ryga będzie pod naukę, Paryż pod fabryki, a Moskwa, jak dojdziemy, to to zdecydujemy. To możecie też podpowiedzieć. A nie, już, już mogę budować. Ale zanim podejmę decyzję, to doradźcie, czy, czy pójść w laboratoria, czy w fabryki, panie i panowie tutaj, w Rosji. A mówiliście kiedyś, że większe bazy lepiej pod naukę, ale chciałbym opinię waszą oficjalną. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi. Rekrutacja. A ja mam wystarczająco żołnierzy, aczkolwiek możecie zgłaszać kolejne postacie, bo będą one najprawdopodobniej użyte w tym tempie, bo nasi żołnierze po prostu zbyt długo się leczą, więc ja, będzie duża rotacja żołnierzy ostatecznie. No okej, i to byłoby na tyle, panie i panowie, tak naprawdę. Chciałem jeszcze się o coś doradzić, ale nie pamiętam, co to miało być. Czy ja te tory buduję? Nie wiem, czy te tory się budują, wiecie? Musicie dać mi znać też, czy czegoś nie schrzaniłem. Jak są na żółto, ale nie podświetlone, to zakładałem, że one się dopiero budują, ale to troszkę już zajmuje, panie i panowie. Dobra. Miną dwa tygodnie, zanim wrócę do nagrywania U F O Aftershock. Mam nadzieję, że mimo wszystko ten epizod się wam podobał. Myślę, że jestem e, dość sprawny już w miarę w tych bitwach, przynajmniej jako początkujący. A jeżeli chodziłoby o same starcia taktyczne z większymi, trudniejszymi przeciwnikami, to ja mam nadzieję, że z wyprzedzeniem mi doradzicie co i jak, tak jak w U F O Aftermath, ale to już zobaczymy w praniu. Trzymajcie się ciepło. Na mnie już czas. Bye bye.